Styczniowa sesja jest sesją głównie poświęconą sprawozdaniom służb, ponieważ w powiecie mamy tych służb wiele, począwszy od policji, sądy, prokuraturę, służby, służby nadzoru nad roślinami, służby nadzoru nad zwierzętami. Te wszystkie służby raz do roku na oficjalnej, na sesji Rady Powiatu Dzierżoniowskiego składają sprawozdanie ze swojej działalności. I taki dzień jest właśnie dzisiaj. To jest główny temat dzisiejszej sesji. Tematem wstępnym, że tak powiem, na początku sesji są to podziękowania dla WOŚP-u. Wszyscy wiemy, czym jest WOŚP, czym się zasłużył, jak funkcjonuje, zwłaszcza że w tym roku wynik w Dzierżoniowie był naprawdę wyjątkowy, jak na takiej wielkości miasto, bo kwota uzbierana tutaj jest naprawdę imponująca. Zresztą w całym naszym powiecie zaangażowanie było bardzo duże i powiat jak co roku chce złożyć podziękowania osobom zaangażowanym w tej wniesieniu pomocy w zbieraniu tych środków. Kolejnym elementem jest, jak widać za mną, coroczny konkurs ozdób. Kiedyś to były szopki. Myślę, że wrócimy do poprzedniej nazwy szopek bożonarodzeniowych. W tym roku po prostu nam się to troszeczkę to przesunęło przez przełom roku. Jak widać to za mną, dzieci ze szkół podstawowych, z naszych szkół ponadpodstawowych, również osoby z zewnątrz, które wykonują tego typu rzeczy, wykonują ręcznie ozdoby, zgłosiły się na konkurs, zostały wybrane. Wybór był, muszę powiedzieć, trudny, z tego względu, że większość tych prac, jeśli nie wszystkie, są wykonywane z dużym nakładem pracy własnej, zaangażowania, pomysłowości. Zresztą wystarczy popatrzeć na pancerny pociąg zrobiony w jednej z naszych szkół, który jedzie, <laughs> jedzie, no nie ma tu Coca-Coli, ale przypomina to pociąg Coca-Coli. Także wydaje się, że wybraliśmy sprawiedliwie. Nie do końca każdy się z tym będzie zgadzał, ale tak to wygląda.
Rok dwa tysiące dwudziesty będzie bardzo pracowity dla Rady Powiatu Dzierżoniowskiego?
Każdy rok jest pracowity, ponieważ w każdym roku są nowe wyzwania, są nowe potrzeby. dwanaście czternaście lat temu, kiedy tutaj pierwszy raz trafiłem, głównym problemem były drogi. Na dwieście pięćdziesiąt kilometrów dróg powiatowych praktycznie nie było kilometra drogi, która nie byłaby zdewastowana i zniszczona. W tej chwili, jeśli popatrzymy na to, te trzy kadencje spowodowały, że, że drogi w naszym powiecie są w miarę wyrównane. Pozostało nam jeszcze kilka pomniejszych, które będą robione w tym czy w przyszłym roku również. Także tutaj na pewno nam tego nie zabraknie. Poza tym ciągle są nowe wyzwania. Proszę zobaczyć problemy ze szpitalem, problemy z finansowaniem służby zdrowia, niestety problemy ze szkolnictwem. W tym roku, w tym roku mamy znowu niedobór. Dokładamy ponad cztery i pół miliona do, do naszych szkół. To świadczy o tym, jak niedofinansowana jest ta sfera. Podobnie jest ze szpitalem. Podobne sytuacje są, jeśli chodzi o, znaczy problem, problem, który pojawił się w tym roku po raz kolejny, to są wpływy z C I T P I T, z podatków, które powiat otrzymuje na zadania własne i niestety te wpływy są orientacyjnie około półtora miliona mniejsze w związku ze zwolnieniem osób do dwudziestego piątego roku życia i zwolnieniami w zakresie zusu. Także nie zostało to przez rząd w żaden sposób wyrównane, no i my musimy tutaj kombinować w tej chwili w jaki sposób, jak pokryć ten deficyt, a jednocześnie, żeby to wszystko funkcjonowało.